I Brodę też był.
Tak, polecamy bardzo zakład w Błoniu, nie?
Tak, tak.
Daleko trochę, ale opłaca się.
Tomek, Tomek, bo tutaj mam pytanie do rodziców.
Słucham.
Rodzice, mam do was pytanie, czy jak ja wróciłem z tego Down The Road, pomyślałem o was, będę zawsze wam pomagał, wy wszystkim, a pamiętam, jak pytałem mamy w salonie. Mama, jesteś kochana, cudowna, co robisz w salonie? Jestem dumna z ciebie.
To nie potrwa długo. Trzecia lekcja przynajmniej.
Adam, wszystko będzie dobrze, nie przejmuj się. Jesteś moim najlepszym przyjacielem.
Już jest uratowany, tak.
Adam, ty jesteś moim najlepszym przyjacielem.
Powrócił.
Nigdy cię nie opuszczę, stary.
Ja też ja cię uwielbiam, naprawdę.
Mam tego, pamiętaj, mam ciebie jako brachora, pamiętaj.
Adam, Adam, coś ci powiem.
Będę wiedział.
Ty jesteś naszym motorem. Jeżeli ty się rozpłaczesz, to ja też będę płakał. Razem z tobą. Jednocześnie.
Kocham cię, stary!
Przemek, powiem ci prawdę. Jeśli ja wykonałem na tym wyjeździe Down The Road, tobie chętnie pomogę we wszystkim, pamiętaj.
Adaś, dzięki ci bardzo, ale też i ciebie, twoich rodziców i innych. Naprawdę kocham cię, Adaś.
A jak chciałam powiedzieć o Adamie w Tówce, mojego kolegę, zbieram go. Ja byłam u niego, u Adama, dziękuję za to. Nie chcę mi się płakać, ale ja uwielbiam.
Nie, nie musisz, nie musisz, nie musisz, nie płacz, nie płacz, nie płacz.
Naprawdę. Ja nie mam taty, naprawdę.
Nie, nie.
Przepraszam.
Nie, słuchajcie, przepraszam, moment. Nie, nie. Słuchajcie, nie może, nie, bo nie możemy ponosić. Bo już, bo się rozchodzi fala. Zrobisz to, tak? Dobra, Janek to zrobi. Jakieś pytanie?
Ja tylko mam mamę, ja tylko kocham mamę.
Już, Paulina. Szefowa, spokojnie. Okej, dobrze. Przepraszam, słucham, pytanie. Podczas realizacji, tak? To ja powtórzę tutaj, bo nie wszyscy słyszeli. Słuchajcie, jest pytanie, jaki był najfajniejszy moment, który wspominacie podczas realizacji Down The Road? Co wspominacie najbardziej, no?
To ja najlepiej wspominam Harley'e. Dlatego, że przy Harley'ach czuliśmy się najbardziej wolni, tak, wolni. Czuliśmy wiatr i to było dla nas niesamowite. Adaś pewnie tak samo by powiedział, że Harley'e, bo on też uwielbia to samo, co ja. Lubimy niebezpieczeństwo i
My wszyscy lubimy.
To był odjazd zupełny, no bo produkcja, jak widzieliście, dogadała się z gangiem motocyklowym w Salonikach i ci no, szemrani faceci zabrali nas na przejażdżkę po centrum miasta, paraliżując je przy okazji i każdy z nas miał swojego kierowcę, my dostaliśmy kaski skóry i jedziemy i w pewnej chwili odwraca się ten motocyklista do mnie i mówi: stary, ja nigdy w życiu czegoś takiego nie przeżyłem. Nigdy naraz nie złamałem tyle przepisów, cały czas przejeżdżamy na czerwonym świetle. Oni w relacji jakby z bohaterami dostali jakiegoś rodzaju, przepraszam za wyrażenie, pierdolca. To znaczy przyjeżdżali, było tak, że dwóch motocyklistów wyjeżdżało,
Dobrze powiedziałeś, Przemek.
Zgadza się.
tamowało ruch, a cała kolumna przejeżdżała. Mało tego, inni motocykliści, widząc naszą kolumnę, dołączali się do niej. I było najbardziej niesamowite, że w pewnej chwili wjeżdżamy, a tam stoi policja drogowa i jest takie o, a oni patrzą na naszych ludzi i pokazują dalej. Czerwone światło. Po prostu miasto jest nasze. To było nieprawdopodobne.
Jeszcze chciałem powiedzieć.
A w produkcji był bunt, bo w ogóle ktoś z produkcji wpadł na pomysł, żeby wykasować Harley'e i zrobić naukę jazdy. Betonowy plac, mały samochód i będziemy wszyscy próbowali. I pamiętam, że terapeutki powiedziały, wy jesteście nienormalni, to jest w ogóle będzie jakaś nędzna scena, co w ogóle z tego nic nie wyjdzie. Weźcie tych Harley'owców. No i to był naprawdę, jak to powiedział Janek, wymiot.
No ładnie.
Moje wspomnienie z Down The Road to kurde kajaki. Kajaki, Adam, który mi nie było dobre,
Ale przecież to nie było dobre dla ciebie wspomnienie. No ale się wryło.
ale początek kajaków były lepsze.
Tak, Janek,
Okej.
Tak.
szczególnie jak zgubiłeś wiosło.
To prawda, tak jak wtedy jak zgubiłem wiosło. To jest jedno, ale drugie, które wspominam, to nasza wspólna kolacja, Przemek. Ale niektóra.
Ale która? Ta, co wkładaliśmy życzenia do butelki, czy ta ostatnia?
Nie, ta druga, ta ostatnia.
Co szefowa rozwaliła butelkę młotkiem?
Co właśnie tak, co Paulina puknęła tak młotkiem, że cała butelka się rozprysła na całej podłodze.
No, to było.
Mocna Paulina, nie wiem moja teściowo, ale Paulina powinna chyba iść na MMA, bo naprawdę jak walnie, to wszystkim buty spadają.
Właśnie ja pójdę z Adamem wdówką powalczyć.
Dobra, następne pytanie.
Zapraszam. Dziękuję bardzo.
Dobrze nam idzie. Bardzo dobrze.
Jak miło.
Jak tam wasze relacje z innymi, z pierwszym i czy trzecim sezonem? Jak to wygląda u was teraz?
Trzecia edycja mi się podobała.
Ale czy macie kontakt z którąś z edycji? Z pierwszą?
Tak, i ja mam i czy czasami z pierwszą się spotkałam na Pieczyskach z Michałem Milką. Tu się udało, bo promocja jego książki, otrzymałam jego książkę. Z trzecią edycją też, z Przemkiem. Czasami sobie piszemy.
Ale nie jest to codziennie o 17.
I też...
Nie, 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 nie
Nie, nie
<laughs>
jest, nie.
widzimy na kamerce, tylko sobie piszemy tak inaczej.
Piszemy sobie.
Aha, okej. Janek?
Ja się nigdy nie wiedziałem, że ani z trzecią, ani z pierwszą, ale mam kumpla, który był w pierwszym sezonie. To jest Michał Milka, który już niedługo będzie mieszkał w Sopocie.
No tak, tak, w domu wspomaganym.
No to i z Michałem mam codzienny kontakt, bo on gra w teatrze razem, a Remont Pomp robi muzykę do jego spektakli, w którym Michał gra. I ja mam z nim no codzienny kontakt, ale poszczególnie to taki raz, że mój tata się z nim spotkał, bo Michał pracuje w urzędzie.
Mhm. Mhm. Tak, tak, to jest też niesamowite, że ja w ogóle chciałem przed chwilą powiedzieć, że zwracam uwagę na scenę trójmiejską, jeżeli chodzi o formacje różnego rodzaju, tak teatry, jak i zespoły, które angażują ludzi z niepełnosprawnościami. No ale inna sprawa jest też, że Michał Milka, czyli bohater pierwszego sezonu, myślę, że wiecie o tym, jest urzędnikiem gdańskiego magistratu, także tutaj no, to jest niesamowite otwarcie, to jest od razu niesamowity poziom, wskoczenie, no.
Jeszcze chciałam jeszcze jedno powiedzieć, że będę miała spotkanie z Michałem, z Milką, on też mi powiedział.
A, prosił o numer do ciebie właśnie, ale mu nie dałem.
Ma mój numer, on wie, bo ja z nim się jak się spotkam, to będzie o mnie i o Michale.
A.
On ma swoją książkę, wydaje. Ja też będę miała swoją, będę wydawać.
To już ustaliliśmy, że każdy wydaje książki.
To samo też tak będę miała.
Dobra, pytanie.
Chciałem zadać pytanie, jak się podoba wam nasze miasto i co chcecie, czy coś zwiedziliście już konkretnie i co będziecie zwiedzać jeszcze?
Co widzieliście w okolicy od wczoraj?
Wczoraj to basen, bo tutaj basen to jest fajny, duży, ale park spacerowy, bo zjeżdżalnie i te baseny i te tory wasze są cudowne i tu można najlepsze, że najlepsze to jest to, macie fajny basen.
Tak, tak. Bardzo fajnie.
Sportowiec, wiadomo, no. A co robiliście dzisiaj?
Dzisiaj byliśmy w Ustce.
Dzisiaj byliśmy w ratuszu.
Piliśmy w Ustce?
Tak,
Co piliście?
Tak, tak.
pojechaliśmy do Ustki zobaczyć sobie bunkry i różne inne ciekawe miejsca.
A. I były bunkry?
Były bunkry.
Wiesz co? Ja to chciałam powiedzieć, wiesz?
Paula, powiedz o bunkrach. <laughs> Nie ma problemu.
Powiedz o bunkrach, jeżeli wiesz.
No, zwiedzaliśmy bunkry, widzieliśmy i się dowiedzieliśmy sporo o historii z II wojny światowej, jak to wyglądało.
Czy że tak, myślę, że dobrze rozumiem, dobrze potrafię się wpasować w intencje zadającego pytanie, ale też w oczekiwania publiczności. Czy Słupsk wam się podoba?
Tak, mi się akurat bardzo podoba, chociaż może ja jestem tutaj pierwszy raz.
Słupsk jak dla mnie jest pięknym miastem i ja bym chciał tutaj się sprowadzić.
Przepraszam, przerywasz mi.
Ale nie z tą panią tutaj, z Pauliną.
Ty nie przerywaj kobiecie, kiedy mówi.
Przepraszam.
Ja myślę, ja jestem tutaj pierwszy raz w Słupsku i mi się tutaj wszystko bardzo, bardzo podoba.
Ja też.
Przypomniałem się coś.
Też jestem pierwszy raz.
Ja powiem tak, że Słupsk, ja też jestem pierwszy raz i też mi się podoba. Nawet ratusz pani prezydent.
O, z panią prezydent to tak. Naprawdę.
Co naprawdę?
Naprawdę pani prezydentka jest fajna.
Jakieś pytania?
Więcej kobiet prosimy.
O, wszystkich kobiet,
O,
Więcej kobiet
tak.
to słuchaj, manifest, proszę bardzo.
prosimy, jeśli
Nie było manifestu jeszcze, mów.
chodzi o rząd, u nas nie ma takiego rządu kobiecości.
A powinno być?
Oczywiście, że powinno
Oczywiście.
Dlaczego?
być troszeczkę dla mnie mniej facetów, żeby rządzili, bo oni próbują nad nami jakieś mieć kontrolę i władzę, a my kobiety jakby stajemy się ofiarami, bo w ogóle nie mamy nic tutaj do powiedzenia. Więc ja mówię, żeby to kobiety też zaczęły coś robić.
Niech rządzą kobietami, tak.
A ja chciałem powiedzieć, że ja popieram Pawle, to co mówi i to kobiety powinny rządzić.
Tak jest, ja polecam, dobrze.
Powiem Szymon jedno. Kobieta jest, popieram to, co powiedziała Paula i następnym razem, jeżeli będą wybory na kolejnego prezydenta Słupska, to powinno być to Paula.
Może być Paulina, Paulina też. I to samo jak ja. Tak jest.
Kolejne pytanie.
Tu na górze. Przede wszystkim macie pozdrowienia gorąco od Krzysztofa z pierwszej edycji, bo właśnie SMS-a od jego mamy dostałem, że super jest, wszystko się fajnie dzieje z nim po operacji.
Krzysztof Hirschtritt, bohater pierwszej edycji, miał przeszczep rogówki kilka dni temu.
Tak jest. Tak.
Jak on się czuje?
Dobrze, coraz lepiej, wszystko się ładnie goi. Wysłałem zdjęcie wasze tutaj, zadowolona mega, macie gorące pozdrowienia. I dwa pytania do Adama.
Dziękujemy. A ja też chciałem powiedzieć, że ja Krzyśka poznałem, to był pierwszy raz, kiedy go poznałem na wyjeździe. Jak byłem z Patrycją i z Adamem i szefową, to my poznaliśmy Krzyśka.
Fajny facet.
Jeszcze Agnieszkę Kociołem. Ja ją poznałem w klubie zaraz po Down The Road.
I dwa pytania do Adama.
I dwa pytania, tak?
Adam, czy pamiętasz, ile walk stoczyłeś, ile wygranych i czy była walka, po której no, było słabo z tobą?
Ja pamiętam takie wyjście moim trenerem na taką prawdziwą galę, tu nie ja walczyłem, tylko mój kolega walczył, ale chciałem tak walczyć jak on, tylko muszę chwilę, bo mam kontuzję też kolana, mam wykotkę, ale wracam do formy i zaczynam boksować do końca i się nie podaję.
I tam drugie pytanie jeszcze było?
O, drugie to było, żeby taką najsłabszą, najgorszą jakby, no, walkę, po której się najgorzej czuło.
Najgorsza walka jest jeszcze przed Adamem.
Aha, dobra. I oby jej nie było, oby jej nie było.
A nie ma najgorszych, dobrze. Pytamy o pytania? No to super jest, dawaj, no.
To jest bardzo miłe, bo to jest nas energia. Pomagamy ludziom i tak samo to jest to, co pani powiedziała przed chwilą. To bardzo jest miłe. Dziękujemy.
A ja to jest bardzo flash.
Tak, Paulinka chce coś powiedzieć. Paulinka chce powiedzieć coś innego.
Chciałabym powiedzieć, że jak oglądałam ten trzeci odcinek trzeciego sezonu, chciałabym się przyjaźnić z taką jedną osobą, która mi się tam spodobała. To jest Daria Kawalec, chcę się z nią przyjaźnić, chcę się z nim spotkać w końcu.
Załatwione. To do mnie trzeba mówić takie rzeczy. Nie do mieszkańców Słupska.
No właśnie. Powiem wam, że Słupsk to jest dla mnie romantyczne miejsce, jak tam chodziłam pierwsza randka.
To jest naprawdę materiał na dyplomatów pierwszej.
Dobrze, dzięki spotkać.
Uwaga, pytanie jest.
Chciałabym zapytać, kiedy Państwo wyjeżdżacie, bo my z wielką miłością i naprawdę bardzo serdecznie byśmy zaprosili do Fundacji Przystań w Słupsku na Glińską 13A, gdzie właśnie tacy ludzie jak wy znajdują też pracę. I bardzo, bardzo by to była dla nas wielka radość, żebyście mogli się podzielić też, no i zobaczyć, co u nas w Słupsku się dzieje, jak to wygląda na miejscu tutaj.
Zaproszenie jest. A kiedy?
Już na jutro. Dostosujemy się. Chyba już teraz nie zdążymy wrócić, kochani.
Tym razem jak nadejdziemy, to wtedy możemy się spotkać.
Dzisiaj to nie, dzisiaj to już nie, bo mamy cały czas ten... To trzeba się zgłaszać do Przemysława Wdówki, ponieważ on jest organizatorem tutaj z ramienia całej ekipy i on ustala terminarz. <laughs> Właśnie, ja też potrafię być dyplomatą. Czy mamy jeszcze jakieś pytania, ponieważ już półtorej godziny tego wspaniałego czasu minęło. Czy my planujemy więcej takich spotkań?
Tak, planujemy.
Na pewno organizuję imprezę urodzinową, moją 30. Mam nadzieję, że ekipa Down The Road przyjedzie na moje urodziny.
A kiedy to będzie?
To będzie 22 stycznia, prawdopodobnie to będzie weekend, więc zapraszam.
Zapraszam kogo? Wszystkich? Załatwiłem wam to.
Po co? Ej, Janek, po co? Tylko nas. Rodziców.
Wszystkich, ale bez rodziców. Tak, bez rodziców.
Maciek, przyjdź bez starych!
Tak rodziców, tak!
Starych wysyłamy do kina albo gdzieś, a my robimy trzydziestkę.
Do domu! Tak jest.
Więc sorry Przemek, ale whisky z kolą robi kosa.
Dziękujemy. Dziękujemy panu. A właśnie ja też niedługo mam urodziny. Mam 6 czerwca. To będzie poniedziałek. Też wam zapraszam do mnie. Z moją ekipą z Down The Road. Zapraszam 30 do mnie. Do restauracji Rynek poproszę.
Ale...
Bez rodziców!
A ja?
No on musi być, no jak nie?
I ty będziesz.
Dobra.
Motorem.
On jest motorem.
On jest motorem.
On jest motorem.
Przemek.
A to kim jest Adam?
A Adam jest prawą ręką Przemka.
A kim Adam? A, prawą.
A tak, no to prawą ręką.
Tak, tak.
To tak, tak. Jest jakieś pytanie? O, dziękuję. Pytanie zasadnicze jest takie, za co ja jestem wam wdzięczny. To może powiem, nie będę, ponieważ pytanie jest publiczności, ale powiem do was. Chcę wam bardzo podziękować za to, że zmieniliście moje życie, że zobaczyłem przestrzeń, o której wiedziałem, ale o której zapomniałem, bo jak robimy się dorośli, to zapominamy o bardzo ważnych rzeczach i wy mi je przypomnieliście. I mówię tutaj o szczerości, o tym, żeby mówić prawdę i o tym, kiedy się zagalopujemy, to żeby powiedzieć drugiej osobie przepraszam. I że nie wstydzić się też, no, nie wstydzić się prawdy, nawet jeżeli czasem jest bolesna. Bardzo wam dziękuję.
A ja się chciałam podziękować Przemkowi za jeden dzień, w którym mogłam z nim otwarcie pogadać, bo zawsze mówiłam, że negowałam facetów w sprawach nie wiadomo jakich, tak? I intymności, i miłości. I nadal tak jest, ale Przemek ma w sobie coś, czego co musiałam podziękować w Chorwacji, że jak reszta poszła, tak, co ty do mnie przyszedłeś i ja ci to powiedziałam.
Nad wodą? No, to była rozmowa, no tak, to jest właśnie to, że niestety, no ja mam przywilej bycia w tym przez cały czas, a wyglądacie 30 minut, około 12-15 godzin materiału.
Wprost.
No i to, no to była bardzo mocna, ale też bardzo intymna, jak mówisz, rozmowa, dlatego jej nie wyemitowaliśmy, no bo to była rozmowa...
Ale trochę szkoda, bo chciałam, żeby jedna osoba się dowiedziała.
O cholera, o to chodziło!
Nie, jedna osoba, ale nie z ekipy.
No, ja wiem, ja pamiętam tą rozmowę.
No właśnie, po prostu powiedziałam jakieś imię, powiedziałam tobie, no wiesz co, no nie chcę na forum mówić.
Okej. To trzeba było mówić, że to A, dobra.
I szkoda, że to nie było właśnie nagrane, bo chciałam, żeby ta osoba
Nie dorastam czasem do pewnych
Było to nagrane, bo to wszystko widziałam.
dowiedziała się, jaka ja jestem. Jaka ja jestem naprawdę.
Dobrze. Są jeszcze jakieś pytania? Słucham. Ale pytając ekipa... Nie. Nie. To czyli pytanie jest, czy bohaterowie mają wpływ na to, co zobaczymy. Nie, nie, to nie ma. Ja nie mam tego wpływu. To znaczy jest taka sytuacja, że my jesteśmy tu i teraz i my jesteśmy w tej bardzo mocnej relacji, natomiast te godziny materiału potem schodzą i są przeliczane, są segregowane i my nie mamy na to wpływu. Ja dostaję dopiero model pewnego rodzaju roboczy odcinka do pisania lektora, prawda? Robię to we współpracy z reżyserem. Natomiast nie mamy żadnego wpływu na to, jak to będzie wyglądało. Natomiast absolutnie myślę, że nie mylę się, jeżeli powiem w imieniu wszystkich, że absolutnie mamy zaufanie do produkcji, ponieważ naprawdę no, na planie wydarzały się rzeczy, które jeżeli by mamy gwarancję, że ludzie, z którymi pracujemy i którzy montują odcinki, myślą również w kategorii naszego dobra. To znaczy nie myślą tylko o oglądalności. Tutaj już rozmawialiśmy dzisiaj, to ja może powiem też, jeżeli ktoś oglądał trzeci odcinek wczoraj i mamy tę sytuację, w której jeden z bohaterów po prostu traci przytomność i ma atak. My mamy ten materiał na oglądalność taką topową. Mamy wszystko nagrane. Nie pokazaliśmy nic, nie pokazaliśmy nawet kawałka tego ataku, właśnie z tego powodu, że wiemy, że to jest, wiem, że to jest, zabrzmi dziwnie, to jest komercyjna telewizja, ale mamy kodeks etyczny i go realizujemy bardzo surowo. Nie wyjdziemy poza pewne rzeczy, nie pokażemy pewnych rzeczy tylko dlatego, żeby się to opłacało i przyszłoby więcej pieniędzy do stacji. Jestem dumny, że mogę też pracować z takimi ludźmi, bo chyba cała produkcja okej, nie? Wszyscy, nie?
Tak, bardzo, bardzo.
Ta produkcja, która pracowała z nami, miała takie do nas takie zaufanie, bo oni byli dla nas bardziej mili. Znaczy Ola, Magda, Marcików i inni byli dla nas byli mili, naprawdę.
Ale operatorzy, nie? Sierak, nie?
Liga Górska tak, Rafał Różowicz, Sambor i Grzegorz Popczyk to po prostu koledzy, którzy no, nam ufali i mogli z nami pracować.
No. Także tak, jest pełna rodzina.
I dlatego te jajka.
To nie jest tak, że po zdjęciach bohaterowie są gdzieś koszarowani. To są, no oczywiście trzeba odpocząć. No, na przykład obiady w środku dnia, przerwy wszystkie spędzamy razem. To nie jest tak, że to Są jakieś żywioły oddzielane. No ale to jest też, że naprawdę ludzie z pierwszej linii, czyli operatorzy, dźwiękowcy, oni pracują od pierwszego dnia pierwszego sezonu i też wspólnie proces, który przeszliśmy, to w jaki sposób, bo to ja pamiętam Sieraka, Ernsta, czyli to są operatorzy TVN-owscy, którzy pracują w zawodzie od 20 lat, byli wszędzie i widzieli wszystko. I oni, ja znam ten rodzaj takiego cichego zawodowca, który tak naprawdę jest zainteresowany dobrymi ujęciami i nie angażuje się emocjonalnie. I to 2 dni jest po nich, oni są pozamiatani, oni się już przytulają. To jest widzieć, w jaki sposób topnieją ci zawodowcy, w jaki sposób angażują się emocjonalnie, ale myślę, że to, co widzicie potem jako produkt telewizyjny Down The Road, jest efektem tego, że oni nie tylko są bardzo dobrymi zawodowcami, ale włożyli w to kawał duszy i serca. To jest, oni inaczej zupełnie pracują na planie niż wszystkich innych, a oni przerobili Azja Express i tak dalej. To wszystko oni robią. To jest to, co jest w innych programach, to jest procent ich możliwości, a 100% pokazują na Down The Road.
Przemek, ale nikt nie przebije Down The Road.
No nikt.
Nikt, naprawdę nikt. Dobrze to mówisz.
Dla mnie Ameryka Express może się schować. Down The Road, Down The Road rządzi.
Tak, nikt tam naprawdę rządzi.
Tak jest! Dziękujemy bardzo! Ukłonimy się. Przepraszam, moment, moment. Moment już. Weź, bo no ja to... Jeden, prosimy panią wiceprezydent, u której byliśmy dzisiaj w gabinecie, piliśmy kawę. Kto daje?
I to jest bardzo nam miłe, bo pani nam zaprosiła nas do siebie, a pani dajemy wspólne zdjęcie.
I mamy jeszcze drugi prezent dla pań, które to organizowały z inicjatyw obywatelskich. Trzeba to pokazać. O, tak. Patrycja. O. Tak. Jest taki pomysł, o, już idzie Janek, żebyśmy okrzyk wznieśli. Najpierw wzniesiemy go w siódemkę, żebyście zobaczyli, o co chodzi, a potem proponuję, żebyśmy wszyscy, dobrze?
Tak, właśnie tak.
Jak się robi okrzyk?
To chodźcie, chodźcie.
Uwaga!
Ja mam mikrofon, to ja będę krzyczeć.
Wszyscy krzyczymy, to jest mikrofon w środku.
Krzyczymy, dobra?
3, 4,
4.
A
Chodźcie.
teraz krzyknijmy wszyscy.
Tak jest.
Uwaga.
Chodźcie tutaj bliżej. Chodźcie wszyscy.
Trzy, no.
3, 4.
Da! Dziękuję bardzo, dziękuję, że poświęciliście nam swój czas i dziękuję, że mieliście do nas cierpliwość.
Dziękujemy.
A! Wspólne, czy możemy oświetlić całą salę? Bo...
Nie wiem, czy ten, czy...